Pyk, pyk.
Kurwa, ale jestem jasny na tej kamerze, chuj chodzi. To wygląda.
Jak coś tam miałem powiedzieć, wiedzę botaniczną mam do odblokowania, tą pomarańczową.
No to wiesz, te wszystkie pomarańczowe perki musisz brać.
Mhm, dobra.
Żeby mieć na wszystkich postaciach, nie?
A te pomarańczowe, one też się potem jakoś rozwijają, czy nie?
Pomarańczowe perki polegają na tym, że to jest perk, że ten perk odblokowujesz na wszystkich innych survivorach.
Mhm.
Że masz szansę na zebranie go. Tak to wygląda. O kurwa, muszę kontrast zwiększyć zdecydowanie.
Dobra, klikam gotowość.
Jasność zmniejszyć trochę. Nadal kurwa, mam takie dziwne światło, że ja pierdolę. Cześć, bo mi Magda otworzyła drzwi, a mój tam współlokator drze ryja. Ała.
Ja miałem wtedy fioletową skrzynkę. Szkoda trochę.
Zapach prawdziwego mężczyzny. Ała!
Co tam się dzieje?
No nogi mam zakwasy. Nie mogę chodzić jak pingwin chyba. <clears throat> Na chuj, apteczka tradycyjnie.
No ja w sumie zdejmę sobie, bo ja jestem śmieciarzem i chodzę i zbieram wszystko.
Zbieram złom, nie widzisz kurna? Zbieram złom. A?
<laughs>
Boże stary, ja mam tu jakieś dodatki jeszcze z pierwszej wersji gry, których już nie da się zyskać. Ja jestem rare Squirrelem.
A że co masz?
Squirrel. No nie, no po prostu się różnią kolorem. Także to na tej zasadzie.
Aha.
No bo to wiesz, tak sprzed 3 lat, kurde, dodatki.
Mhm.
Piotrek chyba w ogóle spanikował w ostatnim meczu.
<laughs>
Pa, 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 pa.
No dobra, to lecimy.
Lecimy, kurde, tutaj, Elwina. Babo, zamykaj drzwi! Nie, no dobrze. <laughs> Kurde. Chodzi, otwiera wszystko.
Babo, zamykaj drzwi. <laughs> Dobra, to lecimy. Krwawa stróżówka.
Lecimy, kurde, tutaj.
To ja pierwsze co do piwnicy po przedmiot.
Kurde, dobrze, Cebulandia. Trzeba. There is no ruin.
Jestem z piłą, gościu.
Którą piłą? O, wszedł ci do piwnicy.
No.
Anluko. Ale z którą piłą?
Kurwa.
Gruby z piłą? Ten, Buba? Z rzeźnickim strojem?
No taki w żółtym fartuchu, taki rzeźnik z Kauflanda.
A, no, Buba. Rzeźnik z Kauflanda. It's a leather face.
I młotkiem mnie pierdolnął, no.
Jak to mówi przeciętny pięciolatek? Ladder face. Człowiek drabina tak zwany. Już do ciebie lecę.
Kurwa, ale sam mu się podłożyłem, no do piwnicy zejść, ja pierdolę. Ale jak on mnie tak szybko wyczaił?
Kampi sobie gdzieś dookoła ciebie, czy... Może ma... Wilczy ten... Wilczy coś tam. No jest taki perk, że ci pokazuje, jak jesteś w jakiejś tam odległości, że ktoś się wjebał do piwnicy.
Aha.
Zapierdol mu bułę. Taki alert jest. Kurwa, najgorsze jest to, że jak on ma piwniczonego builda, to on nas może skończyć w jakiś przycie... O kurwa.
Ma?
Ma to on downa co najwyżej. O nie, kurwa, nie ma downa jednak. Ała, ała. Ale ma Franklin's Demise! Boże, nienawidzę tego itemu.
A co to jest?
Coś takiego, że jak cię jebnie, to wypada ci item.
Ojoj. Najgorzej.
<laughs> Rzeźnik z Kauflanda. I teraz robi na haku. Raz, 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 raz.
Kurwa, no znowu mnie znalazł rzeźnik.
Pewnie ma barbecue chili.
O, nie trafił.
To dobrze. Run. Czemu ja widzę tylko dwie osoby, co tu się odjebało? A, ktoś musi być chyba w szafie czy coś? Nie.
No ale mnie trafił, kurwa, tą piłą jebaną.
Czy zostanę ściągnięty, panie Dawid Król? O, super. Dzięki.
O, zostanie ściągnięty, a ja zostanę nałożony.
Dokładnie na ten sam hak.
<laughs> Dokładnie ten sam hak.
Fajne. Tak zwana...
Gania się z jakimś gałganem, dostał z młota. Gania się z nim, można mnie ściągać.
Ściąga ci to ktoś? Ściąga cię?
Nie, nie, nie. Nikt mnie nie ściąga, gania się z jakimś gościem.
Kurwa.
Dobra, jebać. To życie jest ważniejsze.
Czekaj, patrzy na mnie na razie.
Już?
No jest chyba git. Albo i nie?
Macie przejebane.
Dwóch i naraz jebnął! Nie błagam, nie mnie, nie mnie. No kurwa, czemu mnie?
Dlatego nie ściąga się...
Ja pierdolę!
Dlatego nie ściąga się nigdy...
Ale on dwóch naraz jebnął, no.
No, stary, cały team można tym ściągnąć, no.
Kurwa, dobra. To dobrze meczek do mnie, to ja se was pooglądam. To już wiemy, który mecze do mnie. <laughs> Ja pierdolę. Nic nie zrobiłem, kurwa, w tym meczu, nic. Wiesz, ile dostałem za ten mecz? 2,5 tysiąca.
Mm.
Ja pierdolę.
Już mnie widzi, skurwiel.
Jak napluć, kurwa, do dupy komuś, po prostu.
Pierdalaj.
Ale pięknie to zrobiłeś. Uważaj!
I chuj. Nie, myślę, że ten mecz jest ogólnie do wypierdolenia, wiesz?
A nie, ja se zostawię. Rzeźnik z Kauflanda musi być, kurwa.
No i chuj, nie możesz iść, kurwa, podnieść jej, bym ci spierdolił.
Dobra, tu się czołga. Tutaj Dawid Król spierdala.
To co, już go widzi?
No. I skacze sobie przez ten, dobra, ale... Może mu ucieknie.
O, JJ Joker, koniec meczu.
Ściągnie cię i elo.
<laughs> Nice! Ja pierdolę. O, Eluwina, wstawanko jest. Dawaj, ganiaj się z nim, nie da się pierdolnąć, błagam cię. Oj, chuj, po sprawie.
Co się dzieje? Zdążysz czy nie?
Okej.
Co?
Chuj ci na łeb.
<laughs> Chuj ci na łeb poleciał. Yellow Benz. Dobra, popatrzę tam. Jedna w ogóle <laughs> doczołgała się do rogu mapy.
On z tą Enigmą w jakimś sojuszu jest. A nie.
Nie, po prostu się czuje, że jest kozakiem, bo przykampił trzy osoby i myślę, że jest dobrym graczem. Wiesz, o co chodzi?
Okej. Jest przy nich, w rogu mapy jak coś.
Dobra. Kurwa, dobra, szafka, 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 szafka. Podnosi go?
Nie. A stoi w rogu.
Ja z jakieś totemy pościągam, zobaczymy. Chłop trochę się zdziwił, kurwa, że mu się pozmieniało nagle. O, wow.
O. Co się stało? A z gry się rozłączył.
Buba wyszedł z gry.
Czyli mordulec wyszedł, tak?
Tak.
No spoko, no to dziękujemy za oglądanie, akurat 10 minut.
No, Elko.
Elo tego typu Benz, rzeźnik z Kauflanda, jednak kurwa ma, zorientował się, że na 12 do roboty ma, także spierdolił. Dziękujemy ślicznie, KC was widzowie.
What the hell.
Do następnego, trzymajcie się.
Elko.